Tak, hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kochani widzowie, ja mam na imię Łukasz, jestem znany z kanału P S T Pstrokaty. Możecie do mnie pisać P S T po prostu. Moi drodzy, skąd nazwa kanału? Tak w ogóle to witajcie na kanale osiem Palet. Skąd nazwa kanału? Otóż z tyłu mam osiem palet, jest to bus ośmiopaletowy. Przemierzam różne miejscowości, małe i duże w Polsce, małe wsie, małe miasteczka, również duże metropolie, duże miasta, ale bardziej tutaj jestem skoncentrowany na tych małych mieścinach, których <laughs> chyba jeszcze nie ma w internecie. Będę Wam wszystko pokazywać na bieżąco. Słuchajcie, będzie nawet, może nawet kilka filmów każdego dnia na tym kanale, także to jest bardzo ciekawe. Wydaje mi się, że niedużo youtuberów pokazuje kilka filmów każdego dnia. Na pewno jeden film jest gwarantowany. To zależy wszystko, słuchajcie, od sytuacji, czy będę mieć czas. Wydaje mi się, że go będę mieć raczej każdego dnia na załadunkach, rozładunkach, podczas pauzowania. Dobrze, już nie przynudzając, w tym pierwszym odcinku zapraszam Was do oglądania. Na pewno nie będziecie się nudzić, będziecie mieć filmy każdego dnia. Każdego dnia po dwudziestej na pewno film jest, plus to te bonusy, które będą podczas dnia. Kochani, e, oddaję tu swoje serce. E, myślę, że, że uszanujecie to i to ludzie, do, e, ludzie, wy, kochani, docenicie, że nie ma tu montażu, wszystko leci jakby na żywo, e, wszystko jest szczere, e, nie ma żadnych tutaj aktorów, ja jestem, jestem osobą naturalną, prawdziwą. Zresztą większość widzów pewnie zna mnie z kanału P S T Pstrokaty. Moi drodzy, ja w tej chwili jestem na wschodzie Polski. Wczoraj tutaj dotarłem około godziny dwudziestej pierwszej. Jestem w, obok miejscowości Brzeźnica, a konkretnie Pustków Osiedle. Znajduję się w takim ogromnym kompleksie przemysłowym. Jakieś chemikalia, jakieś tutaj płyty są produkowane. Za chwilkę się rozładuję. Dzisiaj jeszcze kilka filmów wrzucę, także śledźcie mój kanał. Gdzie jeszcze dzisiaj zawitam, wam powiem. Jadę jeszcze bardziej na wschód, obok Przemyśla, moi drodzy. Pozdrawiam widzów z Przemyśla. Wiem, że tam Wojtuś mnie ogląda z Przemyśla bodajże. Jaros-, Jarosław, tak? Tak, Jarosław. Tam dzisiaj będę ładować się, kochani. Mm.
Po prostu zapraszam do oglądania. No kurczę, ja sobie, zobaczcie, popijam kawkę. Zatrzymałem się na stacji benzynowej, nie było problemu. Bardzo miła obsługa tutaj, polecam i pięć gwiazdek daję na stacji, małej stacji nieznanej. Właśnie tutaj, ua, uciekło mi to. Już mówię. Postaram się, słuchajcie, żeby filmy trwały przynajmniej te pięć minut, ponieważ ja to rzucam z trasy. Nie mam tutaj internetu. Znaczy internet jest, ale nie jest szybki, o tak. Pustków Osiedle, stacja benzynowa wspaniała, bardzo miła obsługa, miły pan, miła pani. Kawka rano bez problemu, tania kawa trzy pięćdziesiąt, bardzo dobra z ekspresu. I czyściutka ubikacja, mogłem się tam również na parkingu przekimać w busie. Ja może ściągnę czapeczkę, bo tak nieładnie. Także, kochani, zapraszam jeszcze raz. I dzięki, że jesteście. Piszcie komentarze na dole, łapkujcie, jak się wam podoba, wtedy będzie jakby większy, e, większy eter, jeśli daje, daje się te łapki. Jeśli się wam chce, to proszę. Zapraszam na przygodę każdego dnia. To dzisiaj do godziny gdzieś szesnastej, piętnastej, nie wiem. Hej, cześć!